Ej.
Oj, dawaj, no. Nie ma flesza.
<laughs> Teraz on to stoi na filmik i powie, jaki debil, go zbejtowałem, a wtedy ja wrzucę to i powiem, o, two steps ahead. Chyba recall polecę. Riski jak
Nie. 3, 4 wychodził. Jamku na pierwszy, wiedzą nas.
Ej, zabiję!
Gdzie ten Kha'Zix? Gdzie ten Kha'Zix?
Zaraz wrócę, 2 sekundy.
Palaj Memories i to ostatnie.
Co to kurwa jest?
Co to jest za wspomnienie?
Outro.
非常感谢大家。
Co on gada?
Jakbym ja to zrobił, miałbym bana na Twitchu.
Odpisał ci skiba? Czy mi się wydaje?
Maciek, za 100 zł nie używałbyś kalkulatora przez tydzień?
Ja kalkulator używam do wszystkiego. Obliczenia, jakieś szybkie kalkulacje. Ja bym bez tego nie dał rady, wydaje mi się.
Ej, Maciek, zaraziłeś się. Maciek, masz rota.
Wymutuję cię zaraz.
Mel już jest na pół HP.
Maciek, ty specjalnie dostajesz te hity, czy o co chodzi?
Zamknij mordę.
No i sfleszuje syn P... No. Dobra, on jest kurwa gejem jeba. O mogę pisać? No już chyba nie na długo.
Nie żyje.
25.
Nie żyje. Użył ruchu. Jeszcze mi zlagował grę.
Nie! Nie!
No to była pęta. Może ten? Może mnie walnie?
Ty, bez kitu, proszę nie dotykajcie go.
Czekaj!
Penta, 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 oddawaj albo się zabij.
O to Dota była.
Nie, to jest Liga Legend akurat.
A my dawaj robimy tak, że zamawiamy ciągle Ubera z Gdańska, dopóki nie trafimy na piwko i nie można.
<laughs> Jeszcze Squid Game weźmiemy udział.
Pytanie do Eldeniarzy.
Słucham?
Do kogoś innego jeszcze.
Nie, oczywiście żarty, Budyń, żeby nie było. Ja cię w chuj lubię, stary. Po prostu masz komputer i mikrofon dla biednych ludzi.
No, z mikro już powinno być okej.
Wiesz, jak to brzmiało? No ale z mikro już powinno być okej.
Znasz jakiegoś Dominika?
Ja znam k***a ludzi, co mikrofony sprzedają, gdzie człowieka słychać. O kur... A co robiło Don, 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 Don?
Jakiś buff to był taki dziwny.
No, to był cud. Ja wszystkie patapony przeszłem.
No dobrze powiedziałeś.
Ej, bierzemy tego Krzysia, co nie umie mówić? On jest śmieszny, nie umie mówić.
Jak to nie umie mówić?
No nie umie mówić, że musiałbyś to usłyszeć. Grasz w pik, Krzysiu?
Może mogę pobrać, czy nie?
Co?
No i się kurwa zaczyna.
Przepraszam, naprawdę, możesz powtórzyć?
Może mogę pobierać, czy nie?
A mody! <laughs> To naprawdę nie ma być jakkolwiek uszczypliwe, ale jakie literki masz pozamieniane?
Czekaj, listkę całą muszę rozpisać. Na pewno R nie ma.
<laughs> Po prostu to nie jest zamienione, tego nie ma.
I nie ma K.
Co to jest?
Jak to mówisz kebab?
No kebab ci powiem normalnie.
A powiedz deska.
No nie powiem ci geska, no.
Jeżeli ci to robi przykrość, to nie będziemy z tego nic.
Skary, kurwa, od 19 lat jestem na tym świecie i każdy ma pompę, co to zmienia?
Kocham cię, człowieku, już przysięgam. Ty, a tak z ciekawości, czemu ci się tak dzieje?
Ja nie wiem, jak byłem u logopedy, to powiedział, żebym spierdalał.
Krzysiu!
Czekaj, kropi!
Co robi?
Pierdol się.
A Brubel żyje?
Chyba żyje.
Brubel!
Siemanko.
O!
Jakieś zaklęcie.
A będzie lag, no.
Pokaz slajdów.
O Fnatic Gorki.
Maciek, ona jest 10 na 10, ale jest szalona.
No to idealnie, bo ja też jestem ten szalony wollo plololo.
Czekaj, bo rolka to jest moja ulubiona część na tym komputerze. <laughs> Patrz to, kur...
Nie, to jest niemożliwe.
Ja pierdolę.
Input mi nie wchodził. Soroka, co ty masz za ten pad? Weź mi podaj ten model, ja go zamawiam w tej chwili.
Flydiggy WADR 4 albo 3.
Jeszcze raz, kur...
Opinie. Proszę bardzo.
Pokaż te negatywne.
Genialny pad!
A pokaż te nie pisane przez boty.
O, what do we have here? Możesz sobie przemapować przyciski, to z tyłu tego pada też są przyciski.
A to po chińsku rozumiem Xinput.
Tak, to jest Xinput, bo <laughs> widzisz tu po chińsku.
To jeszcze jedno pytanko. Co jest między General a Gyro?
Button and joystick. A.
Tu mogę przejść? Ty, ale ciasno, k***a.
Ale on tu wchodzi i beka średnio 3 razy na minutę.
Halo, Barox?
Siema.
Raz bekniesz i wypierdolasz z kanału.
Co tam się dzieje, Rotik? Ty postanowiłeś remont zrobić w czasie, gdzie się komp odpala?
Co?
Gówno. Co tu się dzieje? Dawaj do planta, wyczekaj.
Kurwa, no!
Easy.
Uch. Jeszcze będzie ten cheater.
Nie ma go. Upalili okno. Rampa jeden.
Rampa.
O kur...
Tam może ktoś granatem dostał?
Double kill.
Nie dziwię ci się, Kamil, że ty grasz tą Vayne cały czas. Zajebiste jest.
No jest fun to play, strasznie satisfying. A nie, gram ją tak cały czas.
No dobra, no ale masz milion ponad na tym gluciku, no to...
No tak, ale to jest wbijane od kiedy dodali punkty do Lola w ogóle. Ty wtedy pewnie mówiłeś na chleb sperma i to jadłeś.
Dalej.
Dobra, mogę odpalić płytę Grumera już.
To nie był Groomer. Ona miała 18 na ich drugą rocznicę.
<laughs> No tak.
Ja bym brał chyba Alistarka, żeby dłużej to trwało.
1,3 miliona miesięcznie views ma? Niemożliwe to jest.
No, bardzo możliwe, on ma dużo... Słyszysz to, k***a, co się u mnie dzieje? Nie wiem, czemu Tari tak napierd...
To jest jedno z tych powyżej tej średniej. Nie jest, wiesz, jakieś takie, ale...
Co się odpierd... Kurwa! No co jest za tym oknem?
Co jest? Co jest, kurwa?
Nie, nie! Nie, co się stało?
Nie, ja mam heala. Nie mam?
Masz heala? Dobra.
Nie, nie mam, kurwa, ja mam
A nie masz! Usłyszałem, ja mam heala.
Bo zapomniałem, że nie mam.
Ja się wpierdam instant, jak widzę tylko dwóch herosów na sobie.
Instant Gaming z kodem Anterias?
Usłyszałem gdzieś, że Gotka nienawidzi tego, że się świat pali, ale z drugiej strony to kocha. Alternatywka obwinia samą siebie o to.
O czym ty gdybym tego nie nagrał, nikt by mi w to nie uwierzył.
Co to jest?
O, to jeszcze ten Rolling Giant.
Fajna jest ta seria na YouTubie. Co? Co? Który mod to robi?
Szybko stream, musicie mi pomóc runy wybrać, szybko. Które? Które?
Przede wszystkim to tryb, w którym gramy z czterema nieznajomymi, co sprawia, że czujemy się dość samotni. W końcu stanowimy tylko 25% całości. I tak też jest.
Co?
Czekaj, co? Jak on to policzy? Ty, penta? No i gratuluję. Ciągle kwadry są. Trzy były chyba dzisiaj.
Z czego dwie moje, co?
Gdzie się rozstawia trapy?
Tu, tu i tu. Jedna trwa 40 sekund.
Dobra. Czyli na 50 sekund stawiam.
Nie, poniżej 40 jak zejdzie. Czyli 39 jakoś.
Co?
Można im do armaty wskoczyć.
Co? O! Co? <laughs> Co pisze?
Paczkę żelek.
Slash all. Ja dodaję do znajomych, to był ten Kha'Zix. Dodaję go do znajomych. O, napisał coś do mnie. <laughs>